O, witam serdecznie. Przyjechaliśmy na taką plażę Sandy Beach. Tu w sezonie letnim pewnie są tłumy ludzi. Tutaj jest jakiś bar. Jest piaseczek. Więc sobie tutaj chwilę spędzimy czasu. Dzisiaj strasznie słońce grzało, bo było 20 stopni, ale odczuwalne było gdzieś 25. Ale teraz jakaś chmura przyszła i... Nie wiem, zobaczę, może się tu pokąpię, zobaczę jak ta woda. Znaczy, o, zobaczcie, rozbiliśmy sobie tutaj taki fajny kocyk.
Obóz.
I mamy obóz i tu jakieś te tureckie delicje.
Będziemy się delektować.
Może chce ktoś gryzka?
Tureckie pyszniuchy. Takie galaretki z orzechami, śmieszne.
<laughs> No. Ja też chcę jedną. O, tutaj jakiś strumyczek płynie sobie.
No, daj Marianka jedną babci.
Ale przyjemnie, aż szkoda wyjeżdżać.
No, chciałam ci zrobić zdjęcie, jak nie
Jutro mamy... O której mamy? 7:50 chyba, nie?
55, no.
I co? Zanurzasz się?
Zaraz ale bo tam.
No. Złomik jakiś znalazłeś, widzę. <laughs> Zaraz obadamy tutaj. A szkoda wyjeżdżać trochę.
No tam był też
O, ale złomik. Do podręcznego wejdzie. Trzeba by skompresować. <laughs> O, a tutaj jakie fajne kamiory. O, tutaj taki strumień wpływa. No, czysta woda, to nie jest jakiś ściek. O, czy ja tu przejdę? Czy nie ugryzie mnie jakaś meduza albo inny stwór? O! To są takie kamienie. I tam od Pafos, tam gdzie mamy przy porcie nasze mieszkanie wynajęte. To są tylko niestety kamienie i takie wybetonowane zbocza, ale ludzie tam się kąpią. Dzisiaj rano nawet jak wstaliśmy, to nie wiem, czy oglądaliście już ten film, czy ja go dzisiaj nie dam, czy go dam jutro dopiero. O, no już tutaj myślę, bo tak dodałem w zakładce tam na mojej stronie terminy bazarów. Już są podane wszystkie terminy bazarów, więc chcę zrobić takiego vloga właśnie z informacjami o tych bazarach, co kiedy, gdzie. 3 chyba lutego jest pierwszy w Łodzi. No i stamtąd będę chciał zrobić... Wow, jaka tu jaskinia fajna, czy coś w tym stylu, taka plaża ukryta. Ale fajnie.
Będę chciał zrobić relację taką z... Znaczy dwa rodzaje relacji, ale będę chciał znowu zrobić taki skrót z cenami, takie urywki tylko. Motocykl cena, motocykl cena. Nie wiem, czy mi to wyjdzie, bo ostatnio mi to nie wyszło. Ale ten właśnie odcinek, po którym wystartował ten mój kanał i już ma za chwilę 600 tysięcy, tam chyba 1000 czy dwóch brakuje. Widziałem to, no! Idziemy tam?
Mają fajny śmieszek tam.
No, Kamila wypatrzyła też tą. No i chciałbym może zrobić taką edycję 224, bo widzę, że to jest udostępniane i to ludzi, bardzo dużo ludzi to ogląda. Ła. Fajnie, nie?
No, tutaj tak kameralnie można sobie kocyk położyć i sobie samemu żyć.
No.
Nie trzeba parawanu, bo ze skał jest parawan.
No. O, moglibyśmy sobie tu poleżeć. Super.
No, tutaj fajnie.
To jak tu wejść?
Ale tam dzieci mają ten,
No, wyskoczyć, a później łap.
a później się wdrapać.
No. Fajne, nie?
Taka zatoczka.
Ale tu wiesz, jakie śliskie jest ten, jak się tam woda.
Tak?
Ojejku, mało się nie tego.
O, widzisz.
No,
No, także mam taki plan zrobić, chociaż miałem też plan zrobić tak, żeby wyciąć wszystkie ceny motocykli z 223, ale próbowałem nawet usiąść do tego, ale za dużo roboty jednak. Ja teraz są jeszcze te gadki różne na bazarze, bo ja i rozmawiam i masa materiału do przeglądnięcia i jakoś to odpuściłem, ale może tutaj z tego jednego bazaru, bo na pewno będzie dużo motocykli. Jeżeli z tego mi się nie uda, to może z majowego, ale wolałbym teraz już na początku roku to zrobić. Chociaż bardziej mi teraz kręcą właśnie takie vlogowe rzeczy, czy podróżowe, czy te targi. O matko, zobaczcie, co tu jest. Jakiś krab. Ho, ho, ho. Zobacz, jaki krab tu jest duży, wiesz? Krab duży tu siedzi w oczku wodnym. O, można ten, może ugryźć dużego palca taki pan krab. Może wrzucimy mu kamienia. Zobacz.
Gdzie jest pan Krabik?
jest!
O! O!
Jezu, uważaj, matko. Gdzie ty?
Mówiłem ci, że tam
Jest śliskie.
Bo cię krabu.
już wiesz, że śliskie.
<laughs> Matuchno, nagrał się twój wypadek. I teraz...
Chodź.
Nie, bo tu jest ostre są te. Nie dość, że śliskie, to ostre.
Ale tu, ja tu weszłam w takie, o, to błotko jest takie śliskie.
Aha. To nie stawaj tak, czekaj.
Dobrze, że telefonu nie miałam w ręce.
Jest pan Krabik.
No. Aha, wyjąłeś go?
No.
Matko, żeby cię nie ugryzł.
Czemu nie obowiązek?
Takie rany!
O matko. Teraz trzeba czymś ten.
Ale to było cicho jest, no.
Morska woda jest, ale śliskie strasznie jest tam, zobacz. O, pan Krabik.
Wyłowiłeś go? O. O.
Ja się boję od samego patrzenia na to. Ale tutaj jak fale lecą.
Jesteś tu.
On chyba to tak już...
Nie, może tutaj
Weź go może wyciągnij, może on tutaj...
Może on tu zdechnie, o. Weź go tam.
No, może...
On wyjdzie i pójdzie.
Tylko się nie pośliźnij.
Wiem.
No.
Żeby razem z krabem, żebyśmy na oddział tej jechali.
Wiem. No.
No właśnie, nie? Jak tu nogę można łatwo sobie.
No.
No ja tu już świetnie słucham, nie
Ale tu wypadki, no. Czekam też na odpowiedź, co tam to ja to mi odpowie i co dalej z warsztatem, czy te narzędzia dostanę w tej całej ilości, którą tam wybrałem, czy będą coś kombinować. Co tam jeszcze? Muszę przegląd zrobić. Muszę zrobić przegląd WL-ki. Tam niby na miesiąc czasu jest ta czasowa rejestracja, chociaż to działa tak, że nie ma żadnych przepisów wykonawczych, że nie ma po prostu kar. Więc jak kiedyś to przespałem 3 czy 4 miesiące i dostałem tylko pisma przypominające, tam dzwoniłem do pani, że akurat nie było mnie w Polsce, czy coś w tym stylu i pani mówiła, nie, to tylko tak przypominamy, bo nie ma i tak za to kary, chyba że coś już wymyślili nowego, no ale na tamten czas, a to było, nie wiem, z 2 lata temu, to nic za to nie było. No ale muszę to doprowadzić do końca, więc ten przegląd. Muszę tego Heritage'a tam zawieźć chyba do Majnego, albo możliwe, że ktoś tam przyjedzie po niego i zabierze, żeby tą oponę zmienić i zobaczyć, co tam obciera. Ech, co tam jeszcze? No na dniach ma być Hummer. Ciekawy jestem strasznie tego Hummera. Zawsze chciałem mieć takie auto. No chcę zobaczyć, jak to się jeździ, więc nagram na pewno jakiś odcinek, jak go tam odbieramy. On już przypłynął z Dubaju, już jest chyba odprawiony. I tak samo Crossbones. Jeszcze będzie jeden Crossbones, będzie braciszek. Więc będziemy mieli dwa, możliwe, że jeden będzie do sprzedania. No ale to się okaże, bo też Mariusz pewnie będzie chciał się nim przejechać, zobaczyć jakąś procedurę może rejestracji ponagrywam, bo teraz ktoś do mnie dzisiaj pisał, czy mam do sprzedania tablicę ze Stanów, bo sprowadził motocykl i urząd nie chce mu zarejestrować, bo nie ma tablicy amerykańskiej. O, zobaczcie, jaki tutaj jakiś taki ten domek. No i no właśnie mówię, że no nie trzeba takiej tablicy, bo wystarczy napisać oświadczenie, że tablica zaginęła. Zresztą to nie jest kłamstwem, tylko po prostu faktem, więc takie oświadczenie. Zresztą szkoda oddawać tych tablic, nie? No oni i takie na złom A to jakby nie było, jest wartość kolekcjonerska. Ja te tablice akurat nie zbieram, więc dla mnie to... Dlatego też różne rzeczy też szanuję i nie wyrzucam, bo wiem, że dużo ludzi zbiera różne rzeczy i dla kogoś to może być coś cennego, więc wolę to komuś przekazać, czy tak samo jakieś bilety komunikacji miejskiej, czy jakieś różne inne pierdolety. No ale w jakimś tam urzędzie jakaś pani sobie wymyśliła, że musi być tablica i już. Pewnie nie miała wcześniej przypadku, więc w takich sytuacjach najlepiej gdzieś tam do naczelnika. Ale jak się nie ma siły przebicia, no to można się wkurzyć i odejść z kwitkiem z okienka, bo pani miała zły dzień albo nie miała takiego przypadku. Ja teraz rejestrowałem też to na zabytek, tą moją WL-kę i też tam gość chyba nie wiedział co i jak. Nie wiedział dokładnie jak jest, więc musiał sobie tam się dopytać kogoś innego. Ja właśnie na te czasowe sobie zarejestrowałem, bo niektóre przeglądy robią tak, że zrobią przegląd bez czasówki, a w niektórych stacjach właśnie trzeba tą czasówkę i dopiero zrobią ci przegląd. Także to na pewno trochę tych przeglądów i rejestracji różnych mnie teraz czeka, więc pewnie coś ponagrywam z tym. I co tam jeszcze? No i Łeba zaraz. Teraz chyba będę jechał do Łeby. Jak wrócę, nie wiem, na dniach będę musiał zadzwonić jeszcze raz do dewelopera, co tam z tą działką. Ale chcę też już obczaić ten nowy teren. Miasto tam ma go uzbroić. Dzwonił do mnie wiceburmistrz, że tam chcą skrzynkę elektryczną postawić, żeby już było coś tam na stałe. Ale ja jeszcze sobie tak rozmyślam, czy czasami nie zrobić, czy nie wynająć może na przyszłe lata jakiegoś po prostu ośrodka, jakiegoś kempingu dużego w Łebie i przemienić go na zlotowisko. I już jedną taką propozycję dostałem. No ale mówię, no tym myślę, że nie ma co się przejmować przyszłością. To jest też takie dobre, czego się nauczyłem, żeby żyć tą teraźniejszością i tam jakimś... Można coś planować, ale nie za daleko, bo to są tak różne zmienne, że jest to też trochę strata czasu i naszego życia i rozmyślania o jakichś rzeczach, które mogą... Nie mamy na to wpływów, prawda? Co tam będzie za rok czy za dwa. Lepiej się skupić na 24 godzinach. To, co się dzisiaj dzieje, to, co się tam w tygodniu dzieje. I to jest fajniejsze niż tam rozmyślać na przyszłość, bo się wtedy traci ten czas, który mamy teraz. O. Dzisiaj taki dzień właśnie, żeśmy byli sobie do południa tutaj na promenadzie tam w Pafos. Posiedzieliśmy, trochę popatrzyliśmy, tam jacyś wędkarze sobie łowili rybki. Fale fajnie tutaj się rozbijają. No szkoda, że to słońce teraz zaszło, bo tak świeciło, ale rano nie zabrałem ze sobą kamery, żeby trochę odpocząć, a teraz pomyślałem, a coś tam nagram jeszcze. Taki ten Albert z lasu nagrywa takie codzienne odcinki, on to nazywa gnioty, więc takiego gniota wam wypuszczę. <laughs> O, tu jak ja patrzę jeszcze cały czas na te kamienie.
Jakieś takie różne fajne. Coś dla naszej Ani Boguckiej. Ona by tu na pewno dużo wypatrzyła różnych kamiorów. No. I to chyba na tyle, co chciałem wam powiedzieć. Zaraz jak może coś sobie jeszcze przypomnę, to wam dogram. Teraz idę sobie posiedzieć trochę na kocyku. I jeszcze, co najważniejsze, za niecały miesiąc wylot na Florydę. Do Miami lecimy. <clears throat> Musimy tam obmyślać też jeszcze plan działania. No na pewno na końcu naszego wyjazdu będzie pierwszy weekend zlotu motocyklowego Bike Week Daytona. Tam, nie wiem, ze 100 tysięcy motocykli albo lepiej, albo z 200 tysięcy przyjeżdża. I no to też jestem tego ciekawy. Nie widziałem w polskich YouTubach, żeby ktoś tam był i coś ponagrywał, więc Polacy tam jeżdżą, ale nie widziałem, żeby ktoś coś ponagrywał, więc mam nadzieję, że jakieś filmy tam stamtąd fajne będą. No jestem tego ciekawy. No wiem, że na pewno tam do tego ośrodka NASA pojedziemy. Zastanawialiśmy się też, czy nie polecieć tam gdzieś stamtąd już jest blisko właśnie na Bahamy, czy na Jamajkę. Może taki wypad dwu-, trzydniowy. Więc nic jeszcze nie wiem. Stasiu pisał do mnie, nasz Stasiu, Stasiu P., że też chciałby się spotkać, się może tam przyleci albo przyjedzie. Ale no nie wiem teraz jeszcze, nie wiem jak my rozplanujemy sobie czasowo. Bo tak samo jak tutaj był Polish Bober i też ciężko było się w sumie umówić, bo my nie mamy stałego planu i codziennie gdzie indziej zmieniamy miejsce zamieszkania, więc ciężko cokolwiek zaplanować, ale może się uda spotkać na żywo. Pozdrawiam, Stasiu, bo może do Nowego Jorku myślę, że też polecimy, bo teraz jak już jakby przetarliśmy te szlaki do Ameryki, że to nie jest jakieś takie nie wiadomo co, bo na początku to był dla mnie kosmos, a teraz to już no jest te 12 czy tam 10 godzin, 10 godzin chyba będzie na Florydę. No ale to jest do przeżycia, jest fajny duży samolot, więc wiem już, jak szukać tych tanich biletów. Też się przymierzam, właśnie miałem nagrać odcinek, bo też ktoś z was pisał, że czeka na ten odcinek właśnie, jak tam wyszukać tych biletów. No myślę, że takie 2000 w obie strony za bilet do Stanów, no to nie jest duża kasa i można tam sobie ogarnąć. Wiadomo, że na początku się płaci frycowe i można tam gdzieś poprzepłacać, no ale no takie życie, taki life. Czasami trzeba przepłacić. <laughs> Trzeba zapłacić, zapomnieć i tyle. Tak z mandatami.
No, także dużo się dzieje. Fajnie, fajnie, jestem zadowolony. Tutaj też ten Danuś 666 się odezwał, on tam wylicytował dwie na Wośpie w przejażdżkę, udział w filmie i złotą blachę, tam prawie tysiaka wpłacił na Wośpa. Też się mamy jakoś umówić. Ja w ogóle też będę jechał, bo mój brat w Holandii mieszka, więc szukam tam jakichś informacji też o jakichś bazarach motocyklowych, bo chciałbym to połączyć, że pojedziemy do brata i przy okazji coś tam nagramy może. Właśnie takiego motoryzacyjnego. No zobaczymy, co to będzie. Miliony pomysłów. Muszę korzystać, dopóki Marianka nie poszła do szkoły, bo dopiero przyszłego roku idzie do pierwszej klasy, to może będzie gorzej wtedy z tymi wyjazdami. No ale na razie jeszcze. Na razie jeszcze można śmiało tak. Dzisiaj spotkaliśmy tych wagarowicze. Możecie sobie wpisać, oni mają na YouTubach konto. To tu mają 10 tysięcy, a na Facebooku mają chyba 170 tysięcy obserwujących. I oni mają taką firmę, stronę i aplikację do nauki języka. I w ogóle zarażają. Ja na nich gdzieś tam wpadłem właśnie przypadkowo, ale spodobały, tam jest ta Angie, ona robi podcasty razem z mężem. I właśnie ona mówiła o tym, jak podejść inaczej do nauki angielskiego, nie? Żeby nie tak jak kiedyś brałem lekcje, miałem podręcznik, uczyłem się czasów i nic mi nie wchodziło kompletnie do głowy. A oni jakby otwierają oczy na to, że... I to w sumie ma w wielu dziedzinach życia przełożenie, bo często mamy po prostu wklapki, że tak było, tak jest, że w szkoła, podręcznik i tak tylko musi być. No ale ja miałem łącznie z 12 lat w różnych szkołach tego angielskiego i coś tam rozumiałem, coś tam wiedziałem, ale żeby coś powiedzieć, no to była już lipa, żeby się odezwać. To mówiłem, no, how price? To się Kamila do tej pory ze mnie śmieje, jak czasami gdzieś tam <laughs> się, no wiadomo, jeszcze jest taka sytuacja, nie, jest jakiś stres przychodzi i nie wiadomo co powiedzieć. A tutaj jednak właśnie to otwarcie na ten język, jakieś słuchanie różnych podcastów, przełączenie, nie wiem, języka w telefonie i to już jakoś tak oswojenie się z tym językiem daje to, że później jakoś przychodzi samo to, że niektóre słówka wchodzą bez nauki jakby, tylko nie musimy myśleć, tylko zaczynamy po prostu w danej sytuacji niektóre słowa używać. To jest po prostu coś niesamowitego. Oni tam mają też taki program przemiany językowej, różne rzeczy i to faktycznie, słuchajcie, widać. Ja też sobie jeszcze Duolingo używam takiej aplikacji, też tam są te codziennie lekcje, codziennie, chociaż tam staram się, żeby utrzymać, bo tam masz wtedy się zaciągłość, nie? Ja już mam tam ponad rok czasu jestem, nie wiem, już mam 500 coś dni. Ja jestem w tej aplikacji.
I to taniej wychodzi w sumie niż tam jakieś korepetycje czy inne rzeczy, a codziennie jednak systematycznie, ale po małym czasie, bo ja często się uczyłem także zrywami, nie? Bo chciałem, wyjechaliśmy gdzieś, wkurzyłem się, że nie mogłem się dogadać, wkurzyłem się, że musimy jechać z biurem podróży, a chciałbym sam, bo widać, że jak to inni robią i że to jest w sumie proste, jak się zna ten język. I więc się wtedy uczyłem przez miesiąc, przez dwa. No i później wiadomo, jak to zawsze, zaangażowanie opada, a dobra. Więc tu jest ważna też ta motywacja, oni też o tym mówią, nie? Żeby znaleźć sobie motywację, dla mnie to były te Stany, podróże, to jest największa motywacja, no ale też różne zakupy za granicą różnych rzeczy, które ściągam do swojego sklepu, no to też język jednak ułatwia. No i wtedy jak jest ta motywacja i się spędza w nauce nie godzinę, nie dwie, nie trzy, tylko właśnie, nie wiem, 10 minut dziennie, 5 minut dziennie. No ale to w skali roku, w skali 2 lat robi już ogromne, ogromne postępy i to jest naprawdę bardzo fajne. Dobra, co tam jeszcze? A, i dzisiaj oprócz tego, że ich spotkałem, tam dodałem zdjęcie, to jeszcze spotkałem się, staliśmy przy aucie i gość nas zagadał, czy tam, gdzie takie auto można wynająć. Powiedziałem mu gdzie i ten. Ja mówię, no jak zobacz sobie na mojego YouTube'a, tam jest numer WhatsAppa, możesz napisać i wynająć sobie to auto, bo potrzebuję tam na 2, 3, 3 dni. On mówi, tak, na tym, na YouTubie, a ile masz subów, nie? <laughs> No i okazuje, że kolega z branży, i tam jest ta historia, chyba historia innym okiem, coś takiego. Też jest tam na dziale społeczność, dałem linka do niego, on ma tutaj 45 tysięcy, a na Facebooku ma tam 270 tysięcy obserwujących. Więc dzisiaj takie spotkanie z tym, z dwójką, z dwoma różnymi kanałami w sumie przypadkowe. <laughs> Ale śmiesznie, fajnie. Patrz, ile tu glonów na. Przecież jak jest sezon, to oni to wszystko grabią i gdzieś wywalają. Można tym jarać w kominku. <laughs> Dobra. Uciekam na kocyk znowu. Znaleźliśmy Lidla na Cyprze. No bo dawaj, co tutaj jest. W tym Lidlu jakieś zakupy, bo jutro musimy jakieś bułki zrobić na drogę. Na kolację może takie pitki weźmiemy, nie? Croissanty w promocji. O.
Tak, 7.
Znaczy produkty praktycznie te same co w Polsce, ale patrzę czy są Netherlands. Patrzę, czy coś będzie z Polski jakiś produkt. Pewnie pod może jakąś inną marką, ale nie widzę. Słuchajcie, serek halloumi, to polecam. To jest też w Polsce. My to też żeśmy na jakimś wyjeździe. O, to jest na Cyprze produkowane. <clears throat> Ale to jest rewelacja. Można je przysmażać na patelni albo jeść takiego surowego też.
Nie brałeś wędliny, bo tu jest też jakaś.
Nie, wziąłem salami tylko, no.
O, patrzę, co tu jest. O, Nautika, to nie jest polskie?
Nie, to serek taki nie.
Chyba nie. Serbia chyba. Patrzę na masła, ale tu są takie jakieś angielskie. Nie ma też chyba polskiego. Niemieckie. Zobaczcie, wiśnie do drylownicy. <laughs> Za 4 euro taka paka wiśni. Kilogram 5 euraczy, czyli jakieś dwie dychy. Kalmarów 5 euro tylko. No, kalmary tutaj są rewelacyjne. Cebula 1,5 euro. Cebula musi być. I jajka gdzieś na jajecznicę jeszcze. Pomidory, słuchajcie, są rewelacyjne pomidory tutaj przepyszne. Jak u nas w sezonie. Nie wiem, czy te lidlowskie też. Może lepiej w małym sklepie kupimy. Nie, patrzę, że są z Cypru. Więc powinny być dobre. O, 21 euraczy wydaliśmy. Możemy jechać dalej na obiad. Teraz lecimy. Janek już tam, Janek jak żółwia je. A my tutaj patrzymy, co jest na zdjęciach. Jak to wygląda, Janio? <laughs>
Marcin, dlatego wybierz, co chcesz zjeść.
Zaraz coś wybiorę. O. Tak, jest ostra papryczka. I tutaj ja sobie już ją zjem. Ale ostra.
Ostra?
O matko.
To ja nie ruszam nawet.
Ale pyszna. Tu mamy, ale ta ośmiornica wygląda fajnie. Jest sałatka fajna.
A czyje to ośmiornica? Moja.
Ja chcę to, ja spróbuję takie coś.
O.
Shrimp,
For him.
calamari, calamari,
Oh, for her.
For me?
Okej.
O, thank you.
Są jakieś ale duże. No,
No, porcja. Porcja rewelacja. Zabierasz mi serek? No trudno.
No, bierzcie tutaj sobie.
Nie no, dobra, 17 euro czy taka porcja kosztowała. Pyszne jedzonko. A słuchajcie, są wszystkie stoliki z Polakami. O, thank you. Do widzenia. O, tutaj taki grill, hello. Grilluje się mięsko. Słuchajcie, 7 stolików i 7 stolików zajętych przez Polaków. Czekajcie, bo deszcz pada. Uwaga, uwaga, otwieramy.
Ale coś jedzie. Ale to taki przyjemny deszczyk. Ależ aż miło. Wróciliśmy z tej restauracji, ale powiem wam, że kupiliśmy tu wałówki. Jak na miesiąc jedzenia. Ale tak to jest, jak się potem robi zakupy na głodnego, nie? Byśmy pojechali po tym, to byśmy jednego pomidora i cebulę kupili. <laughs> O, zobaczcie, jaka tu lampa fajna. O, tutaj widok. O. Nie no, fajnie. Teraz poza sezonem są fajne ceny tutaj na takie coś, bo zapłaciliśmy chyba 160 euro za dwie doby, czyli 80 euro w takiej pierwszej linii. Tam jest remont, rozkopana cała droga i nie było tutaj jak dojechać za bardzo. Chociaż nie, dzisiaj jakoś tam facet jedzie. Ale numer. Tej burza jest. Buzia. O, słuchajcie, jesteśmy już na lotnisku. Będziemy oddawać zaraz syrenę, ale jeszcze przypomniałem sobie, że trzeba ją dotankować. Trzeba tutaj zrobić jakimś takim... To super, że nam się udało. <laughs>
W tym samym samolocie.
Do Wrocławia lecicie?
Tego nie mogę.
Aha! <laughs> O, tutaj ekipa też z Wrocławia. Zaraz zobaczymy ile. Coś się podniosło?
Nic. Bo to tutaj, nie?
No. O, podniosło się. Za 20 euro do... Tak jak w Stanach jest, że trzeba wrzucić kartę, PIN, ile maksymalnie chcemy wydać i sobie już elegancko tankujemy, proszę Państwa. O, naszą syrenę. Fajnie się tą syreną jeździło. Nissan, dobra. Co? Ile mamy? Jest ok? Mieliśmy 1/4. Mamy 1/4. Chyba okej. Czy dotankować jeszcze jedną kreskę? Nie no, chyba jest okej. No, jedna ta więcej. Dotankowałem, żeby było. No. Oni do Wrocławia też jadą, no.
Janek, usiądź, bo zaraz
Jedziemy, no. Całe szczęście jest ten. Stacja jest przy samym lotnisku, trzeba przejechać przez parking i... O, tędy, chyba tędy jest wjazd.
O, żegnam się już z Syreną. Bardzo fajne autko, eleganckie, no trochę jest brudne. No ale cóż, Arenda Cyprus. 6 stów jest kaucji, więc teraz zobaczymy, czy dostaniemy kaucję z powrotem. Mam nadzieję, że tak. Zostawiam kluczyki pod dywanikiem. Kluczyki pod dywanikiem. Tu jest bilet parkingowy. Zobaczcie jeszcze raz to autko. Tak tu wygląda. Całkiem fajna sprawa, no. Bye bye. I idziemy na airport i lecimy do Polski, także trzymajcie się, widzimy się pewnie w Polsce już i pogadamy coś tam może w stodole, albo i nie w stodole, bo nie wiem, będę pewnie już wyjechany jak sandały kogoś. <laughs> Trzymajcie się. Na koniec, słuchajcie, pozwolę sobie na reklamę mojego przecudnego, przeuroczego sklepiku motozloty.com. Jeżeli szukasz pomysłu na prezent, na podarek dla siebie, dla bliskiego, dla faceta, dla męża, dla chłopaka, dla dziadka, wujka, babci, stryjka, to idealnie trafiłeś. Wejdź na stronę motozloty.com i tam znajdziesz miliony pomysłów na prezenty, naszywki, wpinki, szyldy, blachy, no mamy tam tego całą masę. W opisie masz kod rabatowy, od 100 zł wysyłka bezpłatna. Miło mi będzie, jak trafisz do mnie. Hej!